Cześć wodniki, kochane, cześć. Agnieszka Sovilo z tej strony. Miło mi. Kochani, poproszę o subskrypcję mojego kanału. Poproszę o zostawienie fajnego komentarza. I jakieś łapeczki do góry też poproszę. <laughs> Dziękuję bardzo. <laughs> Bardzo dziękuję. A teraz chciałam Wam przedstawić czytanko na grudzień 2023. I zobaczymy, co się tam u Was będzie działo, w jaki sposób to wszystko się będzie realizowało, na co zwrócić uwagę, na co nie i w ogóle. Macie tam jeszcze na kanale na rok 2024 <clears throat> filmik. Poszukajcie w zakładce wideo. Runa Wunjo. Bardzo fajna runka, ale o tym to już sobie oglądnijcie na tamtym filmiku. Zapraszam do czytań prywatnych, jak najbardziej. No i dobra, już potasowane i patrzymy. Wodnik, grudzień 2023. Co tutaj się będzie działo? Dla wodników widać jakiś początek przy załamaniu się czegoś. No dobra, zobaczmy najpierw, co one nam pokażą. Tak, no ładnie. W ogóle to taki czas, gdzie jeszcze jest szansa wejścia na taką właściwą drogę, bym powiedziała, nie? To się przede wszystkim tutaj zaznacza. Bo zmiany, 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 zmiany. No dobra, to weryfikacji ciąg dalszy. <laughs> Ciekawe, kiedy ona się skończy, no nie? Te weryfikacje, transformacje i różne inne ciekawe rzeczy i mniej ciekawe. Ale dobra, zobaczmy sobie, co tutaj się pokazuje. Po pierwsze, generalnie pokazuje się nowa praca na horyzoncie. No, dla tych oczywiście, którzy aktualnie właśnie poszukują pracy bardzo intensywnie i im zależy na tym. Niektóre z Was są pokazane jako osoby, które no, mogą mieć taką sytuację, bo ogólnie sytuacja się rzuca taka tutaj w tych kartach w oczy, że wiele wodników po prostu znajdzie się w takich okolicznościach, w których po prostu będą obowiązywały od do. Takie może nie tyle dobrze, ale od do określone pewne reguły. I żeby w ogóle cokolwiek uzyskać dla siebie, choćby nawet spokój to miał być na przykład, nie? Jakaś stabilizacja, coś tego typu, To te reguły, nazwijmy to reguły gry, z tych reguł po prostu nie możesz się wyłamywać. Oczywiście tutaj jest pokazane od razu w tych kartach, bo jest i Odala, jest i Laguz, i Iwas, także Ingwaz gdzieś się tutaj czai przy Gebo, ale to zaraz będziemy o tym mówić. Jest tutaj szansa na sukces i na jakieś takie zgodne, sensowne działania i faktycznie perspektywę. Ale trzeba będzie po prostu działać zgodnie z zasadami. I teraz tak, ogólno przyjętymi, bo na te uraniczne wasze, generalnie rzecz biorąc, jakby zapędy po prostu nie po pierwsze może być za mało energii w was już, bo to wykańcza na dłuższą metę, a po drugie nie będzie już przyzwolenia i niektóre z was po prostu się zorientują w tym temacie, że to tak wygląda, że to niestety, ale tak wyszło. I teraz tak, nowa praca jest już na horyzoncie. Tak jak powiedziałam, dla tych, którzy jej szukają. Mogły być problemy. Faktycznie tutaj jakieś 2 tygodnie są pokazane takie intensywne. Ewentualnie dla niektórych z Was 2 tygodnie ostatnio mogły być po prostu gehenną i mogły powstać pewne decyzje w tym czasie w Waszej głowie, w okolicznościach natury, tego, co się działo. Nie było innego wyjścia, tylko po prostu poszukać czegoś nowego. Oczywiście to jest w drodze i karierze życiowej, więc w drodze życiowej i w karierze, więc generalnie rzecz biorąc mogło to dotyczyć tak samo spraw uczuciowych tego typu klimatu, prawda? Natomiast karty tutaj pokazują, że bardzo dużo wodników będzie w tym czasie zmieniało towarzystwo. Ale też tutaj jest pokazana zmiana zachowania w was, zmiana wartości. Nawet bym powiedziała, że dla niektórych zmiana domu. I powiedziałabym, że wszystko jest tak naprawdę przed niektórymi wodnikami dopiero, więc jeżeli faktycznie myślicie, że o to już koniec, albo Boże, ja już przeszedłem tyle i co jeszcze? No niestety niektóre z was jakby nie dokonały tego procesu nauki, który jest niezbędny do tego, żeby rozpocząć coś faktycznie sensownego od nowa, nie? W pewnym stanie ducha po prostu trudno jest dokonywać jakichś spektakularnych na przykład zmian, a tutaj ten stan nie będzie trwał już długo, natomiast będzie bardzo intensywny i to się tutaj pokazuje ewidentnie, nie? Najpierw tutaj trzeba niestety uporządkować emocje i to takie skrajne emocje, pozbyć się jakichś tam wewnętrznych konfliktów i rozterek. To jest pierwsza podstawowa rzecz. Natomiast druga, co jest <laughs> ciekawe, bo ta Laguz to tak stoi sobie i tak pokazuje, trochę jakby <laughs> Jak w teorii. <laughs> Bo to właściwie to można by było powiedzieć, że teoretycznie to niektóre wodniki są w związku, <laughs> ale w praktyce jakoś nie widać tego w tych kartach. Po prostu to jest takie, no właśnie, no w teorii. Nie wiem, może to jest ten moment, gdzie się porozstawaliście. No zobaczmy po prostu, dobierzmy i zobaczmy, co się tutaj... No hagalka, no hagalka. <laughs> Jak w ryj strzelił hagal. No i teraz tak, można by było powiedzieć, że większość widać na etapie po prostu nauki, czym jest związek. I ile wspólnego tak naprawdę mają wyobrażenia wodnika o związku z rzeczywistością. <clears throat> No moim zdaniem chyba niewiele. Choć widać, że niektórym tutaj ktoś czymś imponuje i no tak, ale to jest imponowanie. To koło tego nawet, to nie stało nawet koło jakiegoś prawdziwego uczucia. To nie ma o czym tutaj nawet rozmawiać. Widać różne tutaj relacje po prostu dla korzyści, nie? Jednak żebym ja miała zobaczyć, która ze stron naprawdę korzysta, a która nie, to nie za koniecznie. Bo to może być taki troszkę nierówny układ, tak bym powiedziała. <clears throat> Nawet bym powiedziała, że dla niektórych z Was widać tutaj wspólne zamieszkanie. Niestety ze względu na opłacalność tego po prostu. Czyli z drugiej strony jedno będzie dawało drugiemu to, co drugie potrzebuje, a drugie będzie dawało pierwszemu to, co może mniej potrzebuje, ale generalnie rzecz biorąc też się to opłaca. No w każdym bądź razie tutaj bardzo dużo takiej o bezwarunkowości nie mam tutaj mowy. Nie wiem, to się tak tutaj pokazuje. Jeszcze jedna rzecz, która jest tutaj zawarta, niestety, ale jakieś straty ze względu na związek są pokazane. <clears throat> Coś, co, no mówię, ale to już Hagal przechwast odwróconej, to już po prostu jest pozamiatane. To, co było stracone, już jest stracone, nie da się jakby wrócić, nie ma sensu do tego wracać. Wręcz bym powiedziała, że przy takim układzie sił jak najszybciej, że tak powiem, formalizować, układać, przepraszam, sprawy formalnie generalnie i czyścić sobie drogę do czegoś nowego, do czegoś, co będzie miało sens, ręce, nogi i tak naprawdę da poczucie bezpieczeństwa, a przynajmniej będzie możliwość w tym budowania, bo na dzień dzisiejszy to ja tego tutaj nie widzę, nie? Dlatego od razu mówię, że po prostu kompletnym pomysłem idiotycznym wręcz będzie ten o powrocie do byłego partnera.
To jak, kurwa, to jak jakieś cofnięcie się do starożytności. Albo nie wiem, do średniowiecza, albo no nie wiem, no Antigua i jakieś wiechło po prostu. To kompletnie trzeba porzucić ten pomysł. Natychmiast przed nim uciekać. Uciekać po prostu. Nie wiem, śpiewać, tańczyć, cokolwiek robić, zagłuszać, ale po prostu nie brać go pod uwagę, bo z tego wyjdą same kłopoty. Same kłopoty, a macie możliwość faktycznie wyjść na prostą już, żeby generalnie rzecz biorąc móc faktycznie normalnie, co niektórzy, żyć, po prostu żyć. Zobaczmy sobie tutaj, <clears throat> jak to tutaj będzie wyglądało, bo rodzinnie jest tutaj Ingwaz, więc albo jesteście w jakimś takim, to znaczy tak, w rodzinach powinien być spokój, bo Ingwaz to jest też zabezpieczenie generalnie rzecz biorąc. To jest jakieś takie spokojna energia dająca w pewien sposób poczucie bezpieczeństwa, ale to może też oznaczać tak naprawdę jakiś sposób na zachowanie równowagi, spokoju, poprawnych relacji poprzez większe, że tak powiem, odosobnienie na przykład, no nie? Natomiast ja już od razu mówię, że w wielu rodzinach wodników, czy to tych pierwotnych, czy to tych, które stworzą, czy stworzyły, no bo przecież są wodniki, które mają normalne życie i normalnie się prowadzą, i normalnie żyją, i normalnie się kochają, i zakładają rodziny, i różne inne rzeczy, i w ogóle, także tutaj dla tych wodników jest, w ogóle w rodzinach wodników jest pokazana właśnie ciąża, dziecko, generalnie rzecz biorąc, przygotowania do nowego życia. No taka fajna ta energetyka się pokazuje. Dobra, zobaczmy, co jest tutaj, jeżeli chodzi o sprawy zdrowia. Sprawy zdrowia to jest ciśnienie przede wszystkim. Pieniactwo, ciśnienie, takie wariowanie troszeczkę, generalnie rzecz biorąc. To jest was, które mają problemy jakieś z opanowaniem się, tak bym to nazwała. Dobrze by były, żeby już teraz zaczęły jednak to ćwiczyć. W tej chwili najlepiej, bo ani łagodnie, ani letnio to ja tutaj nie widzę, żeby było. W nerwach, przede wszystkim jeżeli chodzi o nerwy właśnie. <clears throat> I trzeba użyć jakichś technik na przede wszystkim właśnie oczyszczenie tych nerwów, danie im odsapnąć. Nieraz jest dobrze zacząć w ogóle od czegoś, więc od nastawienia. Bo jak ktoś nie chce, to możemy mówić do usranej śmierci, że tak powiem, i nic z tego nie wyjdzie. Ja tutaj widzę w wielu przypadkach po prostu taki moment, gdzie wodnik mówi dość. Wodnik mówi dość, mało tego, tej was przyrajdo. <laughs> Wodnik po prostu mówi dość.
Bierze, co ma wziąć, wychodzi, trzaska drzwiami i jedzie gdzieś. <laughs> Nie wiedzieć gdzie, ale jedzie generalnie rzecz biorąc. Jeszcze jedna rzecz, która jest tutaj pokazana w związku z autami, samochodami, jakimiś czołgami, różnymi innymi rzeczami, no to cholera jasna wie, co to może być. No rower to już chyba nie za koniecznie, chyba że na Malediwach gdzieś mieszkacie, ale coś, co ma 4 koła, może 2, ale raczej 4. Uwaga generalnie rzecz biorąc, dlatego że tutaj może być cały szereg awarii związanych z czymś, co jest no, zawieszone, więc zawieszeniem najprawdopodobniej. Zwrócić na to uwagę i na koła generalnie. Tutaj na to zwrócić uwagę. Tak, to tutaj nie będziemy się już chyba kłócić z tymi kartami, bo no jedno, co tutaj mówią, mam nas przy Berkana odwróconej, żeby zejść troszeczkę z tak wielkiego właśnie zaangażowania, jeżeli chodzi o zaangażowania przede wszystkim emocjonalnego w stosunku do przeszłości. To jest tutaj pokazane jako generalnie rzecz biorąc klucz wszystkiego. Dobrze by było wyjść z takiej postawy. Dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że grudzień pokazuje się jako taki czas bramy przejścia do nowego. Bardzo dużo możliwości na to, żeby naprawdę o te 90 stopni chociaż zmienić swoje życie i żeby to Wam wyszło na dobre już w styczniu. Natomiast żadnego zadufania w sobie, żadnej takiej krnąbrności nie powinno być. Nie powinno być tutaj takiego siłowego podejścia, agresywnego. To trzeba z siebie wycietrzewić właśnie, wyłagodzić po prostu, wyłagodzić swoje emocje. Bo z tego tytułu też Mannas się odblokuje, czyli i przyjaźnie, i znajomości, i nowi ludzie, i nowe możliwości właśnie, jeżeli chodzi o bliskich i w ogóle, no nie? Także dobrze by było, żebyście to wzięły pod uwagę, wodniki, bo no, takie podejście na zaraz kozie śmierć, akurat teraz wybuchnę i co mi zrobią. No i właśnie to jest ten taki moment, gdzie możesz stracić wszystko. Także warto by było być może też pomyśleć o odpowiedniej diecie, o odpowiedniej suplementacji, żeby ten system nerwowy ogólnie, generalnie rzecz biorąc, podnieść sobie nawet nastrój, bo no, chyba wszyscy się zgodzimy, że jeżeli są niedobory potworne witaminy D na przykład, czy magnezu generalnie rzecz biorąc, czy cynku, czy w ogóle z grupy witamin B, no to chłopie, dziewczyno, no żebyś nie wiadomo jak się starała, organizm nie ma paliwa, nie wie jak funkcjonować, więc to wszystko jest jak na postronkach. Już pomijam, jeżeli to się wypłukuje jeszcze czymś syfiastym, to w ogóle, także suplementacja teraz na maksiora. Na maksiora. Witamina D3, K2MK7, proszę uprzejmie, magnezik, cytrynian magnezu, proszę uprzejmie, do tego witaminki B, B12 na potęgę, a co? Oczywiście, że tak. Troszkę cynku, troszkę selenu, dlaczego nie? No i C, C, E i A. I jedziemy z suplementacją, stawiamy się generalnie rzecz biorąc na nogi, a poza tym kontrola, usposobienia, kontrola generalnie rzecz biorąc swoich zachowań, bo bezmyślne zachowania generalnie rzecz biorąc przynoszą tylko kłopoty po prostu. Jest pierwsza rzecz, porywczość nikomu się nie podoba. Chyba że jak chcesz kogoś za włosy porwać do sypialni, a on cię bardzo kocha, no to być może. Ale porwać to chyba raczej zanieść. <laughs> Dobra, patrzymy, jakie tutaj macie jeszcze wskazówki. O, proszę uprzejmie. No polubić ludzi, no. No polubić ludzi jak cholera jasna. Wunio, do filmiku na 2024 rok, proszę, zapraszam. Raz, dwa, trzy. Przebieramy nóżkami i idziemy na stronę, w zakładkę wideo i oglądamy filmik na 2024 rok. Wunio jak w mordę strzelił, jeżeli chodzi o wskazówki, jeżeli chodzi o ostrzeżenia, więc wiadomo, że Wunio będzie wskazówką, co robić. Zaprzęgać jak najwięcej poprzez bycie miłym, sympatycznym, kochanym, dobrym, pomocnym, niezadufanym w sobie, zaprzęgać jak najwięcej ludzi do swojej, w cudzysłowie, stajenki. Tak? Współpracować, nastawić się na współpracę wszechstronną generalnie rzecz biorąc. Nie izolować się, bo to wam jest niepotrzebne generalnie rzecz biorąc w tej chwili. Nawet jeżeli wam się wydaje, że to jest bardzo, bardzo, bardzo potrzebne, to karty pokazują zupełnie co innego, więc jakby nie pogłębiać pewnych stanów jeszcze, dobra? I już kończę z wami, bo przecież ile można wam zawracać głowę? No nie można, nie powinno się. Raz, dwa, trzy. Zobaczmy. No. Dobra, no też są te wodniki, które tak naprawdę już przeszły, poszły, wyszły z tych uzależnień różnych i różnych innych tego typu rzeczy. I zwarte i gotowe, generalnie rzecz biorąc, piękne i młode i stare i brzydkie też mogą być, na przykład, dlaczego nie? Czekają na swoją nową miłość. Na kogoś, kto ich przytuli, kto ich doceni, kto im da buziaczka na przykład, prawda? I teraz tak, wszystko to pięknie, ładnie, <laughs> jeżeli nie będzie to połączone z dobrą kasą, ze solidnymi podstawami budowania, generalnie rzecz biorąc, wspólnej przyszłości, to ty po 5 sekundach ciebie już nie ma. <laughs> Ciebie już nie ma. Tobie się na początku będzie wydawało, że ty chcesz, że ty miłujesz, że ty kochasz, bardzo nawet kochasz, <laughs> ale generalnie rzecz biorąc, no to tak jakby nie znać siebie. Ale nie widać, żebyś wytrzymał, wodniku, więc grudzień, od grudnia do maja to jest taki stan poszukiwania.
Odpowiedniej relacji, odpowiedniej osoby, generalnie rzecz biorąc, i bardzo dobrze by było, gdyby niektóre wodniki po prostu przestały być, bądźcie fałszywe w stosunku do samych siebie, bo nie da się na dłuższą metę siebie oszukiwać, nie jechać do siebie fałszem. Jeżeli wiesz, że twoje poletko, system wartości generalnie rzecz biorąc, na którym się opierasz wybierając partnera, bądź już wiesz po swoich doświadczeniach wcześniejszych, że w partnerstwie dla ciebie jest ważna materialna strona i to, żeby partner sobą coś reprezentował akurat w tej dziedzinie, no to po co zawracać sobie głowę i komuś głowę, kto może być naprawdę strasznie poraniony, wchodząc w relację tylko i wyłącznie dlatego, że cielesność na przykład ci pasuje, nie? Zastanów się, bo to jest strata czasu, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, może z tego wychodzić jakiś później dramat niepotrzebny, nie? No, nauka, ojejku, jakie wy macie bardzo ładne karty, będziecie pożerać wiedzę, pożerać będziecie wiedzę. Tak, mielić i pożerać i tutaj bardzo dużo widać tematów psychologicznych, widać generalnie rzecz biorąc ekonomicznych, widać tutaj jakieś transporciki, nieruchomości, także generalnie w tym się właśnie wodniki będą realizowały i bardzo szeroko pojęcie widać tutaj doskonale informatykę, wszystko co jest związane właśnie z tworzeniem, z programowaniem i tak dalej. W tych dziedzinach będziecie miały największe, że tak powiem, osiągnięcia w tej chwili. No a ci, którzy są filozofami, że tak powiem w cudzysłowiu i tak sobie debatują i nikt im za to nie płaci i one tak opowiadają i generalnie rzecz biorąc zamiast coś sensownego, konkretnego robić, to proponuję, żeby się w tą drugą stronę skrzywiły i żeby się wzięły do roboty, dlatego że to jest pokazane też lenistwo, przegadywanie spraw i tracenie, trwonienie czasu, właśnie energii, swoich zasobów, swoich potencjałów tak samo, na nic. Na nic, dokładnie tak to można nazwać, na nic. Zwrócić uwagę jeszcze, ja jeszcze sobie zobaczę, na kogo wy tutaj będziecie mogły, a na kogo nie. Dobra, liczyć. Albo inaczej, które generalnie rzecz biorąc energie ludzi spod jakich znaków jednak będą najbardziej sprzyjały w tym momencie, nie? Zobaczmy, co one jeszcze tutaj sobie pokażą.
Znaki wodne, znaki wodne. O, znaki wodne, baran tutaj jest, proszę uprzejmie, z koziorożcem to co uczyniłeś koziorożcowi <laughs> wodniku, że koziorożec nie chce spojrzeć w twoją stronę? Albo co koziorożec tobie uczynił, wodniku, <laughs> że nie chcesz ty na niego patrzeć. No, dobrze. Co by nie było, nawet jak było źle, trudno generalnie rzecz biorąc. Natomiast tak, drugi wodnik da po nosie, a może już dał, nieważne. Na byczka tutaj koziołka w przyszłości, czyli jakby z końcówką miesiąca też będzie można liczyć, będzie można jakieś wspólne plany. Coś będzie omawiane. Coś będzie omawiane ze względu na to, że tutaj albo byk, albo koziorożec, albo oba naraz. A skąd to ja wiem? Może. I jakiś baranek, generalnie rzecz biorąc, jakąś nową wiedzę będą miały, coś będzie obgadywane, coś będzie dyskutowane, coś będzie, no, cholera jasna wie, może akurat któreś z Was będzie mogło powiedzieć, a nie mówiłam, <laughs> albo a nie mówiłem, bo tutaj jest burza mózgów, dyskusje generalnie rzecz biorąc, wyprowadzenie z błędu, wysnuwanie też i wyprowadzanie nowych wniosków, w pewnym sensie nowe plany, nowe dyskusje, nowe realizacje. To już później, bo to idzie nam przez 4 miesiące, ale jakby ten grudzień jest początkiem tego, no nie? Także tu mówię, jeżeli chodzi o wodnika, jeszcze tutaj waga i bliźniak jest pokazane, ale to te znaki jakby są Wam pokazane w kwestiach w tym czasie jakby tylko do dyskusji o sprawach materialnych, prostowaniu czegoś i znikaniu od razu, no nie? Także tak to wygląda. Dobra, bo nie ma co tutaj przeciągać. Ja Wam, kochani, życzę wesołych świąt, jeżeli je obchodzicie. Nie każdy lubi, nie każdy obchodzi i w ogóle życzę Wam wszystkiego najlepszego, życzę Wam, ale jak nie obchodzicie, to też Wam życzę. <laughs> Oczywiście, że tak. No ale z okazji tych świąt życzę Wam właśnie wszystkiego najlepszego, zdrowia, pomyślności, dużo pieniążków, jeszcze więcej zdrowia i jeszcze, jeszcze więcej miłości i dobrych relacji międzyludzkich i zadowolenia z siebie i dużo spokoju wewnętrznego i dużo wiary w to, że z każdym dniem będzie coraz lepiej. No i że z wszystkim jesteście w stanie sobie poradzić.
Tak, bo wy jesteście bardzo mądre. I buziaczka wam daję, w czółko wam daję buziaczka i misia z wami robię, takiego mocnego, och, jak ja was przytulam. I no bawcie się też dobrze w Sylwestra, dlaczego nie? Ale na Nowy Rok wam nie będę życzyć dobrze, bo to żaden Nowy Rok. To jest jakaś mistyfikacja, proszę ja was. W marcu wam będę życzyć na Nowy Rok, <laughs> żeby było wszystko cudownie i tak jak chcecie. A teraz, no, buziaczek, kończę, nie zawracam już głowy, dużo uśmiechu, dużo uśmiechu, już się uśmiechać, już. A dlaczego nie? Co ci się stanie? Uśmiechnij się ładnie. Tak, od razu mózg wie, że ło, to nie jest tak źle. <laughs> Albo o, jest jeszcze lepiej. Musicie się faktycznie nauczyć stymulować. Właśnie w ten sposób. Dużo luzu wam życzę, dużo uśmiechu na twarzy. Naprawdę. Nie bądźcie tacy poważni, bo macie to w genach, lubicie to. Tacy poważni jesteście, że ło. To niepotrzebne w życiu. Lepiej się uśmiechać, lepiej się śmiać. Lepiej dowcip jakiś fajny powiedzieć. No lepiej, żeby było lekko i miło. A wtedy nawet to, co problematyczne, szybciej się rozwiązuje, łatwiej się rozwiązuje. Więcej pomysłów jest optymistycznych. Także tego Wam bardzo życzę i życzę Wam jeszcze, żebyście na siłę nie wchodziły w żadne relacje, które mogą być później problematyczne tak dla Was, jak i dla innej osoby. No już na pewno, żebyście nie zbierały tej energii, która jest później, że tak powiem, <sighs> energią wspomnień i takiego czegoś, co czy człowiek chce, czy nie chce, to do niej wraca i jest tak miło. Na łączenie się w pary jeszcze w tej chwili, tak na 100% chyba nie jest czas. Poczekajcie do urodzinek. Teraz jest chyba czas porządków i wychodzenia już całkowicie, takiego dojścia do siebie po pewnych rzeczach, które były wcześniej. A umówmy się, same wiecie, że ostatnie pół roku to była taka huśtawka, że głowa boli. Aha, i urzędowo jeszcze tutaj wyprostujecie pewne rzeczy w grudniu, ktoś Wam pójdzie na rękę, macie możliwość generalnie zakończenia jakiegoś procesu, który był bardzo żmudny, wyczerpujący i też nakładu finansowego potrzeba było. Ja kończę już teraz naprawdę, nie kłamię, buziaczki <laughs> i do usłyszenia albo na czytaniach prywatnych, zapraszam, albo w następnych filmikach. Trzymajcie się cieplutko, pa!